Dobra, dzisiaj wykonujemy mój codzienny make-up w tym old age filtrze bez patrzenia w lusterko, bo chcę sprawdzić, czy to, jak maluję się teraz, będzie pasować mi za kilkadziesiąt lat. W ogóle słuchajcie, ja w tym filtrze wyglądam jak moja babcia dosłownie. Tylko no niestety nie ta babcia, do której wolałabym być podobna. I jeszcze te moje białe włosy tak fitują. Ja w ogóle powiem wam, że należę do tych osób, które się nie boją starości. Znaczy pod względem wyglądu oczywiście. Nie wiem, no ja traktuję te wszystkie zmarszczki, które pojawiają się u ludzi, jak taki, wiecie, obraz malowany przez całe życie, który świadczy o tych wszystkich przeżyciach, które dany człowiek przeszedł. Ja nie mówię, że mi się to nie zmieni, ale wiecie, na ten moment nie czuję potrzeby odmładzania się. A co do bycia babcią, to ja doszłam do wniosku, że moje wnuki będą mnie uwielbiać nie dlatego, że ja będę im dawać jakieś prezenty czy coś, tylko dlatego, bo ja będę wiecznie zamawiać jedzenie, bo ja gotować nie umiem. No, chyba że dziadek uratuje sytuację, bo akurat Kamil gotuje świetnie. Ej, w ogóle zobaczmy, jak Kamil wygląda jako dziadek. Jak słodko! Już na tym etapie widzę, że konturowanie nie będzie mi służyć. Ale powiem wam, że myślałam, że bardziej mi ta powieka będzie opadać. Ej, wyobraziłam sobie, jak przychodzi do mnie taki siedemnastoletni wnuczek, a ja mówię: chuchnij mi tu. Ale co najlepsze, słuchajcie, ja mojej wnuczce będę wymyślać zemsty na ex. Więc w przyszłości proszę was uprzejmie, żebyście dobrze wychowali swoje wnuki. Żebym ja z wnuczką nie musiała im wody wyłączać. E, no klasa normalnie. Zobaczmy, jak teraz będzie bez filtra. Ja cię się czuję, jakbym była noworodkiem. Nie no, hit. Ej, fajne to było doświadczenie. A jak chcecie zobaczyć, jak będziemy wyglądać wspólnie jako para staruszków, to zapraszam was tutaj.